Dzień dobry, Łukasz Czemerys, witam Państwa w kolejnym odcinku z piłką od Bugu po Tatry, czyli przegląd wydarzeń minionego weekendu w Betclic trzeciej lidze. Rozpoczynamy od spotkania, od spotkania K S Wiązownica Pogoń Lubaczów. To spotkanie rozegrane zostało w piątek. Pierwsza bramka, wspaniały strzał Mateusza Jezierskiego, pretensje gospodarzy o to, że nie z tego miejsca wyrzucony aut. W drugiej połowie po takim zagraniu Kasi wyrównuje Oleksandr Baraniuk. Mamy jeden do jednego. My już przenosimy się szybciutko na stadion Wisły drugiej Kraków, dokładnie Prądniczanki, gdzie Biała Gwiazda, rezerwy tej drużyny mierzyły się ze Świdnicką Awią i to był koncert Arkadiusza Maja, zawodnik, który do tej pory nieco zawodził żółto-niebieskich, popisuje się takim oto hat-trickiem. Trzy bramki tego zawodnika i jeszcze tutaj mamy asystę do Remeniuka. cztery do zera w pięćdziesiątej ósmej minucie prowadzi Avia Świdnik. Wisła Kraków była w stanie odpowiedzieć tylko jednym trafieniem z rzutu karnego. Tutaj właśnie sytuacja, gdzie faulowany był zawodnik gospodarzy i ustala wynik spotkania na jeden do czterech Karol Tokarczyk. To kolejna bramka tego młodego napastnika. Lewart Lubartów wygrywa jeden zero niespodziewanie z Wiślanami Skawina. To, siedem, to już siedem punktów w trzech ostatnich meczach po bramce Łukasza Najdy. A my już widzimy spotkanie Sandecji z Podhalem. Spotkanie, można powiedzieć, sezonu. Przed Państwem rzut karny za to zagranie, za ten faul na napastniku Sandecji. Wykorzystuje tą jedenastkę najlepszy strzelec Betclic trzeciej ligi Rafał Wolsztyński. Do przerwy jeden do zera. Tutaj wspaniała, fenomenalna, indywidualna akcja Kacpra Talara i jeszcze dodatkowo piękny strzał z dystansu. Pokonuje bramkarza gości dwa do zera. W odpowiedzi takim oto strzałem Piotr Giel zmniejsza rozmiary porażki. Mamy dwa do jednego, ale już na więcej goście nie byli w stanie odpowiedzieć. Czarni przegrywają u siebie ze Starem zero do dwóch po bramkach Stanisławskiego i Krystiana Adamiaka, a my już jesteśmy w Tarnobrzegu, gdzie kibice przecierali na początku oczy ze zdumienia, bo oto Krzysztof Bociek wyprowadza gości na prowadzenie. Później fenomenalnym strzałem popisuje się Piotr Lisowski, a następnie rozpoczął się, no można powiedzieć, teatr jednego aktora. Oto przy, yy, przypatrzcie się Państwo, Kosei Iwao wraca do doskonałej formy, zachwycał ten zawodnik w rundzie jesiennej.
Bramka w dwudziestej dziewiątej minucie dwa do jednego. Tutaj taka no, do pustej bramki strzela swoją drugą bramkę i w sześćdziesiątej ósmej minucie ustala wynik spotkania na cztery do jednego dla tarnobrzeskiej Siarki. Już wędrujemy na kolejne boiska. Podlasie wygrało z Wisłoką Dębica dwa do jednego. Bramki strzelał Szymon Kamiński, Jarosław Kosieradzki, a w ostatniej minucie odpowiedział Michał Czarny trafieniem dla gości. A my już jesteśmy w arcyciekawym starciu w Ostrowcu Świętokrzyskim. K S Z O Chełmianka. Tutaj fenomenalna akcja. No tak nie gra drużyna na, zespo- na poziomie czwartym. To jest akcja co najmniej z Ekstraklasy, kiedy to Jarosław Lis pokonuje bramkarza Chełmianki Jerkego. Druga niemalże kopia w tej ostatnim etapie. Także Jarosław Lis, także głową pokonuje bramkarza Chełmianki dwa do zera. Chełmianka miała swoje okazje, tutaj strzał Korbeckiego, czy też kolejna próba, ale to jeszcze przed przerwą Damian Mężyk ustala wynik spotkania. K S Z O Chełmianka ku uciesze miejscowych kibiców trzy do zera. A my już jesteśmy w Świdniku w starciu niedzielnym. Po takim oto błędzie defensywy Świdniczanki wyprowadza gości na prowadzenie Eryk Szymański. To była piłka niemalże ze swojego pola karnego zagrana. Jeszcze przed przerwą po rzucie rożnym Krzysztof Figiel, który otrzymał szansę od trenera Łukasza Gieresza na grę w pierwszym składzie pod nieobecność kapitana Świdniczanki, ustala wynik spotkania na jeden do jednego. Jeszcze kilka razy w drugiej połowie kibice wzdychali, można powiedzieć, do, do sędziego, chociażby tak jak w tej sytuacji, żeby gwiznął jedenastkę. Nic takiego nie miało miejsca. W ostatniej minucie jeszcze piłkę meczową miał rezerwowy Daniel Eze, ale e, ostatecznie sko- skończyło się polubownym remisem. To wszystko na dzisiaj ode mnie. Kanał Z Piłką od Bugu po Tatry. Do usłyszenia.